Bardzo inspirujące szkolenie, w zasadzie nie szkolenie, a warsztat i to jest bardzo ważne, ponieważ mieliśmy okazję sami się przekonać, jak duże znaczenie ma wprowadzanie zmian, jak to się przekłada na biznes.
Daje on bardzo ciekawe spojrzenie na zmianę i na transformację, automatyzację, ale w kontekście decyzji biznesowej, w kontekście decyzji przedsiębiorstwa, które myśli o całościowym procesie biznesowym.
Doświadczenie tego samemu pokazuje nam, na co zwrócić uwagę. Właściwie nic więcej nie trzeba dodawać. Doświadczyłem o tego, że jeżeli planujemy taką zmianę jak em, automatyzacja w naszej organizacji, nadal kluczem pozostają w tym wszystkim ludzie. I trzeba tą zmianę w taki sposób planować, żeby ludzie odnaleźli pozytywnie, żeby traktowali tą zmianę jako szansę dla siebie, poprawę jakości warunków pracy, a nie jako zagrożenie. I z tego warsztatu jasno to wybrzmiewa.
Myślę, że największe wrażenia związane są z samym ćwiczeniem i tak naprawdę doświadczaniem. To jest, myślę, największa taka wartość tego warsztatu.
Jeżeli chcemy włączyć w funkcjonowanie firmy rozwiązania technologiczne, mamy zawsze pewne takie obawy, jak to zagra w naszym, w naszym środowisku i w ogóle jak do tego podejść.
Sam mogę odczuć, i to jest kluczowe, w jaki sposób zmiana myślenia, zmiana procesu, zmiana pracy używając automatyzacji może poprawić efektywność i, i jakość pracy w zespole.
Ten warsztat przeprowadza w takiej bardzo skondensowanej formie, bardzo jakby przyjaznej, fajnej, energetycznej przez, przez poszczególne etapy.
Taka formuła jest bardzo udanym podejściem do tego, żeby spojrzeć na zmianę jako całość, nie zapominając o żadnym i nie pomijając żadnego ważnego elementu całej układanki potrzebnej do zmiany. I bardzo praktycznego podejścia do pokazania, czym naprawdę ta zmiana jest, co ze sobą niesie, na co zwrócić uwagę. Szczególnie zapamiętałem diament energii do zmiany, gdzie w bardzo ciekawy, kreatywny sposób, a przede wszystkim właściwy moim zdaniem, pokazuj-, pokazujemy i, i próbujemy zmapować te, te czynniki, które odgrywają kluczową rolę do podjęcia decyzji, czy jesteśmy gotowi do zmiany, czy, czy warunki, które są stworzone w naszym, w naszej firmie, tej zmianie sprzyjają, czy też nie.
Poleciłbym to też osobom z najwyższego szczebla firmy, łącznie z członkami zarządów, dlatego że właśnie to pozwala doświadczyć, zrozumieć też korzyści, zrozumieć, jak te projekty powinny funkcjonować w mojej organizacji.
Zdecydowanie polecałbym to osobom, które mają moc decyzyjną, menadżerom, ludzia, ludziom, którzy zarządzają większymi zespołami, które tej, tego rodzaju zmiany potrzebują, czyli ludzi najprawdopodobniej, którzy w-, przez wdrażanie tych rozwiązań po pierwsze będą pociągali ludzi za sobą, Po drugie, będą wdrażali nową kulturę pracy i będą w stanie pokazać namacalnie wartość tych zmian, którą, która będzie wywarta na działalność całego przedsiębiorstwa. Mnie bardzo mi się podobało. Ogromną wartością jest możliwość uniknięcia pewnych błędów, które wynikają z jakichś założeń, które mamy od początku. Czasem te założenia są dobre, ale czasem te założenia nie są najlepsze. To nie są takie oczywiste rzeczy. To było bardzo praktyczne, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, nowe spojrzenie.
Jest to naprawdę gigantyczna wartość z perspektywy właśnie możliwości doświadczenia tego, zobaczenia na liczbach, jak to może wyglądać i wyobrażenia sobie, jak taki proces zaplanować u siebie w organizacji.